Kamienne dywany bardzo fajnie zachowują się właśnie i to jest przewaga nad rozwiązaniami na płytce klejonej, też również na dużych powierzchniach.
Ruszkowska pięćdziesiąt cztery, Galeria P, Bermuda w Polsce z klasą i firma Polska. Partnerem tematycznym jest Galeria Materia.
Oczywiście mamy systemy dylatacji, które są zachowane, ale tutaj nie dochodzi do odspajania tak naprawdę kamiennego dywanu od podłoża, ponieważ woda, która może się gromadzić w przestrzeniach między kamieniem, w okresie zimowym, jeżeli by zamarzła, oczywiście wychodzi tymi powierzchniami i nie dochodzi do odspojenia, tak jak to ma znaczenie przy płytkach klejonych.
Targi odbywają się w otwartą latem Hrabia Barć, Hrabia Ryszard i Gościarz Region Poznań.
A tutaj Państwu właśnie dzisiaj też pokazujemy razem z naszym partnerem handlowym, który dystrybuuje nasze materiały i jest również usługi aplikacji z firmą M K Consulting, pan Marceli Kenner.
Dywany kamienne, ciekawe rozwiązanie, pewnie takie, które sprawdzi się na przykład na tarasach.
Tak, dokładnie. Tutaj właśnie na targach w Opolu. Bardzo nam miło tutaj gości, bo jesteśmy też lokalnym, lokalną firmą z Krapkowic, tutaj blisko Opola. Mamy super rozwiązanie na rozwiązania na bolączki wszystkich mieszkańców, użytkowników tarasów, balkonów. Właśnie kamienne dywany, które pomagają nam użytkować tarasy, balkony, a nie mieć efektu odpadających płytek czy innych rozwiązań.
Chociaż tu też czeka pułapka, czy czyha pułapka, bo kluczowa jest izolacja. Jeżeli my położymy sobie tylko taki dywan i na przykład zechcemy zaoszczędzić, zrobić to własnym sumptem, może się okazać, że bardzo szybko na tę pułapkę się natkniemy i tak naprawdę nie będzie tanio.
Tak, do... Mhm. Dokładnie, to znaczy dlatego też tutaj na naszych stoiskach pokazujemy, że tak naprawdę hydroizolacja jest kluczowym rozwiązaniem i to nie mówimy o izolacjach tak zwanych przeciwwilgociowych, gdzieś smarowanych z pędzla, ale nakładanych pacą, żeby faktycznie była grubość i to zabezpieczenie przeciwwodne, bo mamy tutaj do czynienia z wodą, a nie z wilgocią.
Pięknie dziękujemy za tą naprawdę fascynującą rozmowę, drodzy Państwo. No to jest właśnie takie wysłuchanie specjalistów, kiedy można usłyszeć dużo naprawdę ciekawych rzeczy na temat zabytków. No co tu dużo mówić, to jest klasyka.
To jest też kluczowe, bardzo ważne i to jest tak jak w każdym układzie, pod każde rozwiązanie, bo kamienny dywan, tak jak Pani zauważyła, jest to wykończenie.
Myślę, że w filmie nie będzie byle jaki świat dualny, nieciekawy. Faktycznie wiele mamy przykładów także na Opolszczyźnie, że zabytki ruszają progresywnie, czy to w prywatnych, czy to w rękach instytucjonalnych.
Ważna jest ta izolacja pod spodem, żeby mogła wodę odprowadzić. Sam kamienny dywan jest warstwą drenarską, wykończeniowo-drenarską. Woda przez niego przepływa i właśnie to hydroizolacja odprowadza nam tą wodę.
Także to jest naprawdę dobry kierunek, dobry trend. No i tutaj gdzieś tam patrzymy, wyśpiewano i, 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 i wypowiedziana jest wiersza swoja, a może jest artystą
No i też kluczowe są też wykończenia, oprócz hydroizolacji, obróbki z taśmami, bo jednak te materiały troszeczkę inaczej pracują ze sobą.
Jeśli tego nie zrobimy, jeśli pominiemy izolację, to może się
artystą. Przynajmniej w tym kontekście, że
Możemy wrócić
okazać, że...
jest jeszcze do tego co zostać zupełnie tutaj.
znowu do tematu, że trzeba gdzieś tam coś naprawiać.
Drodzy Państwo, to oczywiście nie ostatnia debata.
Czyli efekt będzie trochę taki jak przy położeniu płytki na tarasie, gdzie po kilku sezonach, gdzie nie ma tej izolacji, efekt będzie taki, że ona nam zacznie odpadać.
Jeszcze będziemy mieli jedno spotkanie w okolicach godziny trzynastej trzydzieści. Będziemy rozmawiali o efektywności
Tutaj,
Może do tego dojść z tego względu, że po prostu woda, która przedostaje przez kamienny dywan, ona się dostaje w warstwę betonu, jastrychu, który jest pod spodem i tak naprawdę to podłoże zaczyna wpływ, pod wpływem oczywiście mrozów się rozpadać, a co za tym idzie, no nie ma zachowanego tak naprawdę warunku stabilnego podłoża pod kamienny dywan.
pod ciepłem, a także o tej właśnie efektywności kosztowej. I tutaj specjaliści będą chcieli się wypowiadać, wypowiadali w tym właśnie temacie. Natomiast za chwilę, za chwilę na stoisku blisko sceny, na stoisku firmy M-Consulting i Bornit będziemy świadkami
Dywan, ale czy to jest rozwiązanie, które możemy zastosować tylko na podłożu, czy na przykład na ścianach, czyli na tych elementach pionowych?
Panowie, którzy są właśnie specjalistami do bardzo konkretny produkt w tej właśnie firmie.
Powiem tak, system dedykowany jest do powierzchni poziomych, ale powiem tak, mamy realizację też w strefach pionowych.
Trzeba do tego powiedzieć, taka szpara, gdzieś gdzieś dywanie któreś materiały przygotować.
Bardzo fajnie, już mamy pierwsze realizacje, ponieważ tutaj kamienne dywany w Polsce, w naszej strefie klimatycznej, to co też myślę, że jest ważne, mamy ponad dziesięcioletnie doświadczenie.
Także, drodzy Państwo, jeśli chcecie zobaczyć, jak wykonuje się takie właśnie warstwy izolujące, zapraszam serdecznie.
Same systemy tak naprawdę produkujemy już na zachodzie od piętnastu do dwudziestu lat.
Nasz monitor wnętrza Patryk Wąsik.
System jest przewidziany na dwadzieścia pięć lat, ale wracając do tematu, elementy pionowe.
To jest bardzo blisko sceny.
Zaczynamy już pierwsze realizacje, gdzie na starszych budynkach, w strefie cokołowej, zawilgoconych strefach, też oczywiście nakładamy te kamienne dywany i co nam pozwala tak naprawdę jest migracja wilgoci na zewnątrz, co za tym idzie, pozwala nam tutaj ścianom też osuszać się.
Łatwo patencie znaleźć. Jak powiedziałem, proszę Państwa, o trzynastej trzydzieści kolejna debata, a póki co zapraszamy do oglądania ofert przygotowanych o trzynastej trzydzieści. O trzynastej, dobrze.